Po świętach kwarantanna narodowa. Budżet miasta na 2021 rok uchwalony. Park Duchacki odzyskuje dawny blask. Bezpłatna pomoc psychologiczna w czasie pandemii. Wigilia dla ubogich w formie konwoju. Tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Kornecka, dzień dobry. Zapraszam na Miejski Serwis Informacyjny. Zaczynamy. Od 28 grudnia do 17 stycznia rząd wprowadza kwarantannę narodową. Ma pomóc w walce z koronawirusem. Oprócz dotychczasowych obostrzeń, które pozostają, zamknięte będą hotele, także na ruch służbowy. Do 17 stycznia nieczynne będą również stoki narciarskie. Zamknięte zostaną galerie handlowe. Czynne będą tylko sklepy spożywcze, drogerie i apteki. W Sylwestra od godziny 19 będzie obowiązywał zakaz przemieszczania się, który zostanie odwołany o 6 rano w Nowy Rok. Budżet Krakowa na 2021 rok przegłosowany. Wydatki miasta wyniosą 7 miliardów 129 milionów złotych, z czego miliard 266 milionów pójdzie na inwestycje. Za było 25 radnych, przeciw 17. Jedna osoba wstrzymała się od głosu.
To będzie trudny budżet, on będzie bardzo wymagający dla nas wszystkich. Tam, gdzie będziemy mogli, będziemy oszczędzać, bardzo mocno oszczędzać. Tam, gdzie powinniśmy inwestować, będziemy inwestować. Nie możemy bowiem zapominać o lokalnym rynku pracy, nie możemy zapominać o mieszkańcach, którzy muszą mieć zrealizowane te rzeczy, które ułatwiają im funkcjonowanie w mieście, a więc chodniki, drogi, żłobki, przedszkola, sieć tramwajowa, wszystko to, co umożliwia lepsze funkcjonowanie w mieście. Nie zapominamy też o instytucjach kultury. Duże remonty, modernizacje zieleni w mieście pokażą, że to jest miasto, w którym nie tylko warto żyć, ale również warto wypoczywać, warto się relaksować.
Całkowity remont skończy się za rok, ale zmiany widać już teraz. Park Duchacki odzyskuje dawny blask. Są już nowe alejki i ławki, a przy starym stawie dworskim stanęły altana i pomosty.
Zmieniło się nie do poznania tak naprawdę. Jest pięknie teraz tutaj, jest gdzie pospacerować, jest pięknie to wykończone.
Jest dużo bardziej przestronnie i przyjaźnie, tak, że no, będzie można zawsze wygodnie przyjść, nie ma błota. Są ławeczki, są alejki, te pomosty, to dużo łatwiej będzie spacerować chociażby z wózkiem.
Pierwszy etap, chyba najważniejszy dla mieszkańców, bo taki najbardziej przyrodniczy, najbardziej też relaksacyjny, którym możemy obejść dookoła ten staw, który kiedyś był stawem przydworskim. W kolejnym etapie chcielibyśmy i spichlerz, i dwór wyremontować. I myślę, że to jest naprawdę jedno z nowych miejsc na mapie Krakowa Zielonych, które naprawdę warto odwiedzić.
Ta część Parku Duchackiego wygląda zupełnie inaczej.
Będzie miejscem, wspaniałym miejscem spacerowym i odpoczynku dla mieszkańców tutaj okolicznych domów i razem ze Skwerem Wolności, który jest mniej więcej kilometr stąd, no stanowią taką fajną enklawę zieleni, spokoju.
Miał być parking, będzie zieleń. Nowe, ogólnodostępne tereny zielone powstaną w Mistrzejowicach w rejonie ulicy Kurzei. Działki, na których powstaną, miasto kupiło za 1,5 miliona złotych.
Przeznaczenie jest takie, że tam będą tereny zielone, miejsce, gdzie będzie można przyjść, odpocząć, miejsce dostępne dla każdego, kto w pobliżu mieszka. W związku z tym, że ja bym powiedział, że to jest taki drobny element tego wszystkiego, co dzieje się w ostatnich latach, bo jak popatrzymy, to tylko od roku 2015 myśmy kupili około 105 hektarów terenów zielonych, no po to, żeby tworzyć tam parki, skwery, miejsca zielone. Mamy mapę, założenie jest takie, że jeżeli ktoś wychodzi z domu gdzieś w promieniu 300 metrów, powinien znaleźć coś dla siebie, czyli jakiś skwer, jakiś park, miejsce, gdzie będzie mógł po prostu spokojnie usiąść, wypocząć i odetchnąć wśród zieleni.
Przedłużająca się pandemia niszczy poczucie bezpieczeństwa. Dlatego Krakowskie Centrum Pierwszej Pomocy Psychologicznej organizuje bezpłatną pomoc terapeutów. Szczegóły na kraków.pl w zakładce Aktualności.
Jeśli czujemy niepokój, czy obniżony nastrój, czy też pogarszają się nasze relacje, jesteśmy bardziej konfliktowi, drażliwi, niecierpliwi, czy mamy problemy ze snem, to są wszystko, myślę, sytuacje, które mogłyby nas skłonić do przyjścia. Bardzo też chcemy otoczyć taką opieką osoby, które mogą doświadczać przemocy, ponieważ te zjawiska niestety nasilają się w trakcie tego czasu. Pojawia się też skłonność do uzależnień. Myślimy również o nastolatkach, którzy znajdują się w sytuacji zupełnie nietypowej dla tego wieku, czyli izolacja, której doświadczają, może wpływać na spadek ich samopoczucia psychicznego. W związku z tym myślimy również o tym, żeby zapraszać do nas nastolatków i ta pomoc rzeczywiście świadczona jest stacjonarnie, czyli chcemy wyjść też w tej formie, nie tylko w formie online.
Nie na rynku głównym, ale w formie konwoju samochodowego. 24. Wigilia dla ubogich i potrzebujących organizowana przez Jana Kościuszkę musiała zmienić formułę. Paczki z artykułami spożywczymi pojadą do krakowskich noclegowni 20 grudnia.
Ten rok jest bardzo trudny dla wszystkich, ale możecie Państwo wiedzieć, że najtrudniejszy jest jednak dla bezdomnych, potrzebujących i ta Wigilia jest jak zawsze potrzebna, ale teraz w szczególny sposób. W związku z tym działamy na zasadzie takiej, skoro nie możecie przyjść na Wigilię, to Wigilia przyjedzie do Was. Wytypowaliśmy dzięki współpracy z księdzem Isakiewiczem Zaleskim i z MOPS-em krakowskim kilkadziesiąt punktów, Do których te nasze dary dotrą. Będzie zaangażowane około 10 samochodów ciężarowych, takich ciężarowych do 3,5 tony, bo chodzi o to, żebyśmy mogli jeździć po tych zaułkach i zakamarkach tego pięknego miasta.
10 tysięcy bezpłatnych porcji smażonego karpia z kapustą i grochem zjedli krakowianie w czasie naszej świątecznej akcji. Smakołykami częstowaliśmy w Nowej Hucie, pod Ajsem, na placu Wolnica, pod Barbakanem, na osiedlu Kurdwanów i na Błoniach. Było świątecznie i smacznie.
Można poczuć atmosferę świąt.
Przede wszystkim nigdy nie jadłam karpia z Doliny Będkowskiej, dlatego chciałam po prostu skosztować jego. I bardzo lubię, jak ktoś przygotuje dobrze kapustę z grochem, bo ja sama nie umiem.
Bardzo dobra inicjatywa, by po prostu inni też przychodzili się częstowali potrawami wigilijnymi.
Mamy pandemię i wiemy, że ciężka jest sytuacja, co było widać pod Nowohuckim Centrum Kultury, że 1550 porcji wydaliśmy w niecałe półtorej godziny. Krakowianie chcą jeść karpia, cieszę się, że chcą jeść tego karpia z Doliny Będkowskiej.
W te święta zamawiam online. Pamiętając o tej akcji, możecie pomóc przedsiębiorcom, a jednocześnie przygotować spokojnie Wigilię, kupić choinkę i prezenty. Oczywiście warto zajrzeć na wirtualny kiermasz, ale prawdziwe zakupy zrobicie na rynek.krakow.pl.
Miasto zadbało. Fajnie to ktoś wymyślił, że wymyślili taką akcję, gdzie można zamawiać potrawy online. Że możemy być na takiej mapie i sprzedawać potrawy na wynos. Natomiast teraz na święta, w tym ciężkim czasie pandemii, ja wędzę szynki, robię pasztety, robię karpie po żydowsku. Wykleiliśmy kilkadziesiąt kilogramów uszek i pierogów z kapustą i z grzybami. I na koniec pieczemy jeszcze ciasta makowe i orzechowe.
Czytelne oznaczenie ulic, jasne opisy najważniejszych miejsc w mieście. Wszystko po to, by uporządkować informacje o przestrzeni publicznej i ułatwić poruszanie się po Krakowie. Rusza pilotaż systemu komunikacji miejskiej. Na razie w okolicach Wawelu i domu handlowego Jubilat.
Olimpiada Metropolii teraz w serwisie. W grze matematyka, fizyka, chemia i informatyka. I drużyny młodzieżowe z największych miast 5 kontynentów świata. Polskę reprezentują uczniowie 5 LO z Krakowa.
W ostatnich latach udawało nam się być mniej więcej na miejscach od 5 do 7, bo jednak trudno jest walczyć z tymi gigantami takimi jak miasta chińskie czy miasta rosyjskie, te największe, ale jednak wśród tych miast europejskich Kraków stanowi bardzo dobrą markę i będziemy się starać, żeby zrobić co możemy, żeby pokonać resztę przeciwników.
Tutaj mówię, konkurencja jest tam no niebywała. Dla porównania 8 osób jest wyłanianych w Pekinie z populacji ponad 21 milionów. Szanghaj to jest populacja ponad 26 milionów. Moskwa ponad 20 milionów. Do tego jeszcze weźmy pod uwagę, że Rosjanie, Chińczycy słyną z tego, że prowadzą tak zwane stajnie, czyli specjalne takie ośrodki, szkoły, gdzie gromadzą tych najwybitniejszych swoich uczniów. No więc przełożenie na tych młodych to jest dla mnie no chapeau bas.
I na koniec wizyta w bajkowo-bańkowej krainie. Jak powstają te najpiękniejsze, tradycyjne, kruche bańki na choinkę? Zobaczcie.
Znajdujemy się na jednej z dekoratorni, gdzie powstają wszystkie te piękne wzory. Tutaj powstają piękne te wszystkie bombeczki, ale zanim cokolwiek zaczniemy na nich malować, musimy wiedzieć, jak wygląda wzór, czyli ten prototyp. Panie dostają taki wzór i według tego wzoru nakładają etapami po kolei poszczególne kolory.
I tym świątecznym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie Miejskiego Serwisu Informacyjnego. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.